Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam serdecznie na materiał z 15 maja 2021 roku pod tytułem Przepisywanie historii. Kim są autorzy globalnego fałszerstwa? A przy okazji dzisiaj mamy dnia 8 marca 2024 roku. Zapraszam na odcinek, a przy okazji Dzień Kobiet. Życzę kobietom wszystkiego najlepszego i co sobie możecie same życzyć. Każdy dzisiaj składa kobietom życzenia. Ja również, dlaczego by nie? A więc zapraszam na odcinek. Czasami patrząc na freski, rysunki, mozaiki, ryciny, cudzysłów średniowieczne książki, ikony, inne dokumenty przekazane jako materiały potwierdzające fakty historyczne, trudno pozbyć się wrażenia, że są to rysunki dzieci lub rysunki początkujących artystów, lecz nie zawsze tak jest. Na przykład obrazy malarzy ruinistów XVII wieku, takich jak Pirenci. W takich obrazach antycznie ruiny malowano techniką i najwyższej jakości niemal fotograficznej, o prawidłowo nałożonej kolorystyce. Posągi z tamtych czasów są nadal eksponowane w muzeach wielu miast. Malarstwo artystyczne z tamtych czasów dotarło do nas w skromniejszej ilości, ale nadal istnieje. Dlaczego więc dzieła tamtych czasów są najwyraźniej najwyższej jakości, podczas gdy nasza cywilizacja osiągnęła ten poziom sztuki dopiero w XX wieku, a dzieła średniowiecza nie różnią się od siebie ogólnie wartością artystyczną, a wszystko to dotyczy przede wszystkim dokumentów kronikarskich i ilustracji do nich, które stanowią obecnie podstawę powstania współczesnej szkoły historycznej. Według Olega Pawluczenki, autora kanału YouTube iSpeak, starożytność i średniowiecze to jeden i ten sam czas, który zakończył się globalną katastrofą w XVII-XVIII wieku i na ruinach tej cywilizacji przez pozostałych jej przedstawicieli zbudowano obecną fikcyjną historię. Przyjmuje się, że poziom rozwoju tej cywilizacji był znacząco wysoki, ale ta cywilizacja istniała stosunkowo krótko i została zniszczona przez powódź w połowie XIX wieku, a pozostali przy życiu przedstawiciele budowli w tej chwili sam naszą istniejącą cywilizację budowali. Każda Ocalała cywilizacja w tym łańcuchu próbowała pozbyć się bagażu wydarzeń historycznych, które miały miejsce w poprzedniej cywilizacji, aby uzasadnić swoje roszczenia do władzy i przywództwa. Przede wszystkim zniszczeniu uległy informacje o strukturze państwowej dawnej globalnej metropolii i ogólnie o światowych prawach i zasobach. W 1828 roku w Rosji z rozkazu Mikołaja I powołano ekspedycję archeologiczną, której powierzono zebranie źródeł dotyczących historii kraju. Zgromadzony materiał ukazał się w latach 1841-63, następnie wydrukowano 10 tomów, następne publikacje zawieszono na 22 lata. Kolejne 10 tomów zostało wydrukowanych w latach 1885-1914, od 14 do 23, przy czym 10 z jakiegoś powodu zostało zastąpionych. Tom 24 ukazał się dopiero w 1929 roku, a od 1949 roku zaczęto ukazywać się 25-43 tomy. To tak zwany zbiór kronik rosyjskich. Osobno należy zwrócić uwagę na pierwszy okres wydawniczy od 1841 do 1863 roku, kiedy to ukazało się pierwsze 10 tomów. Według Olega Pawluczenki opublikowano kroniki, które powstały w wyniku prac tak zwanych cudzysłów badaczy Milsa, Szleca i Bayera. Według oficjalnej chronologii było to lata 30., 60. XVIII wieku. Po pracach Müllera, Schelza i Bayera, głównych fałszerzy europejskiej chronologii z końca XVIII wieku, można uznać za poprawną, wykonali całą swoją brudną robotę, rozsuwając wszystkie wydarzenia historyczne, usuwając całe okresy, wysyłając okresy średniowiecza do starożytności. Już za panowania Piotra I i innych europejskich królów zbierano wszystkie książki i pod groźbą śmierci i przewożono furmankami do Petersburga. Natomiast Niemcy niektóre książki przepisywali ręcznie, tłumacząc ze staroruskiego na niemiecki. Część została przepisana, reszta została zniszczona.
W większości tych wykonanych lub nowo powstałych pojawiających się kronik pojawiły się ponure rysunki, bazgroły, a także fałszywe cudzysłów starożytne mapy z zniekształconymi brzegami i granicami, datowane na XIV i XVII wiek. Odnosi się wrażenie, że ten, kto wyciągał te karty, nie mógł jakościowo przerysować leżącej przed nimi próbki i wszystko zniekształcić. Sugeruje to, że ci, którzy przerysowywują mapy, nie mają nic wspólnego z kartografią, są wykonane przez amatorów. Dlaczego fałszerze mieli takie podejście? Obrazy nie były rysowane przez profesjonalnych artystów, mapy nie były wykonywane przez profesjonalnych kartografów, a wszystkie teksty były tłumaczone przez nieprofesjonalnych tłumaczy, choć w momencie pierwszych fałszerstw rzeczywisty poziom cywilizacja była dość wysoka. Kim byli sprawcy fałszerstw? Wykazali się bardzo dziwną gorliwością w przerysowywaniu ogromnej liczby dokumentów historycznych, a także skali ich działań. Skala ta objęła prawie cały świat. Byli zaangażowani w przerysowywanie w Europie, Rosji i Turcji, a nawet w Azji Środkowej, Iranie. Kim są ci ludzie? Mnisi. Wyobraź sobie zamkniętą społeczność, w której istnieje pewna sprawność i pracowitość jest łatwa do zorganizowania, a co najważniejsze, ta społeczność przechowuje przede wszystkim oryginalne dokumenty. Proces ten obejmował klasztory wszystkich konfesji. To prawda, że muzułmanie i protestanci nie mają klasztorów, ale wśród muzułmanów, czyli to studenci mederscy, a protestanci jako ideolodzy kapitalizmu mogli to również dobrze zlecić tym samym katolikom. Mnisi nie będący artystami, kartografami, ale mający wielki zapał i mnóstwo wolnego czasu, skrupulatnie kopiowali ręcznie naprawdę starożytne drukowane książki. Mnisi również nie tłumaczyli tekstów zawodowo, tłumacząc ze staroruskiego na niemiecki, łacinę nową lub starogrecką. Mnisi, którzy nie znali języków, przerysowywali i przepisywali książki, używając słowników. A więc to by było wszystko. I dziękuję Państwu za uwagę i do zo.